Uszkodzona była skrzynia. Boże, jak ja dobrze, jak ja się cieszę, aż... Przepraszam, ale głos mi lata z podniecenia. Patrzcie, co mam. SC21 i SC24. Kupiłem, bo głupio było nie kupić w takiej cenie, ale nie powiem wam ile, bo żona ogląda. SC24, stan, funkielnówka, sztuka, nieśmigawka. Jedyny problem tylko tutaj kawałek owiewki pęknięty i podobno coś ze skrzynią jest nie tak, ale zaraz sprawdzę. No i jak ją kupowałem, to tak od razu zacząłem szukać silnika drugiego, żeby już ze skrzynią się nie bawić, tylko drogi silnik od razu kupić. No i wtedy napatoczyła się ta, czyli SC21, czyli stara ulepa. Ona jest tak ulepiona, że jak ją myłem na myjni, to takie strugi niebieskie leciały i czerwone i białe. To takim szprejem chyba było malowane, ale całkiem ładnie, przyznacie. Wygląda to nieziemsko, bym rzekł nawet. Czyli CBR 1000 F, SC21 i SC24. Chyba że już coś pomyliłem, bo ja mam problem z pamięcią. Znaczy w ogóle z życiem. No i za tego ulepa dałem jeszcze mniej niż za tamtego, więc jestem zadowolony. Po co to kupować? Nie wiem, taniej już się nie da motorków kupić, więc mi to pasuje. W ogóle ma wypasioną kanapę, zobaczcie, biało-czerwoną, jak husaria. Generalnie tak sobie patrzę, to wiadomo, że to jest strucel jakich mało, ale on jest taki... No, patrzcie, nic nie jest po 79 tysięcy. W ogóle ciekawe, czy to odpala. Sprawdzę, pozwolę, że rozładuję je i będziemy patrzeć, o co chodzi. Dobra, bo ja sam nawet nie wiem. O, tutaj trochę się pogło w transporcie, muszę to rozluzować. Ja tu rozpinam pasy i tak będę tłumaczył. Tamten to wiem, że odpala. Natomiast coś tam rumoce w skrzyni podobno, coś stuka, nie wiadomo o co chodzi. A ten to ja nawet nie wiedziałem, że ja go kupuję. Myślałem, że będzie drugi taki sam jak tamten, ale w sumie nawet lepiej, bo mam teraz dwa różne. A silnik w najgorszym wypadku tamtego to sobie kupię. Tym oto sposobem mam dwa różne, więc to tak trzeba żyć. Kloaka numer 1 jest. Sprawdźmy, czy ten silnik się kręci. Czy w ogóle bateria ma prąd. Zobaczmy to. Nie. Nie ma prądu, trzeba bateryjkę podpiąć. To w takim razie chodźmy do tego. Jak się rozplątuję, patrzcie, jak to jest, w jakim to jest wszystko ładnym stanie. Uchwycik nawet mam. Gniazdo USB. Tu wszystko jest piękne, ładne. To tylko plakiem trzeba, żeby się ściemniało. Jest hit, no lakierek to jest nóweczka. Uff, ale się zmęczyłem, ale ciężka ta kloaka. Ale jest piękna. Tego nie było. Podrapałem ten wydech trochę. Teraz przy transporcie. Nie, trochę było, no. Najważniejsze, że nie ma rdzy. Patrzcie, podnóżki nówki. Ten też. Tu trochę starte. Ciekawe, co tu jest. Jakiś olej jest. To dobrze, to dobry znak. No zobaczcie, tu grama rdzy na tym motocyklu nie ma. A się jaram. Kółka piękne, tarcze całe. Zaciski niezgnite, siedzenie w całości. Zbiornik tu miał wgniotkę. Tutaj widzicie? Tu.
Ale to do wyciągnięcia. Sprawdźmy. Kraniczek. On, off, res. Aha, był na res. No to sprawdźmy teraz to, teraz to, teraz to. No! Klasor! Silnik chodzi wręcz wzorcowo. Słyszycie, jak świszczy? Zobaczmy, co z tą skrzynią. Nie no, nic nie stuka, ty no. Dobra, idę po kask, się przejadę na wszystkich biegach. Tak zachowawczo, tak tylko że zobaczyć. To może to w całości jest. Coś wali! Niemiec sprzedał ten motocykl, bo skrzynia biegów miała się rozlecieć. Przejechałem się i mówię, coś z przodu wali, chyba łożysko się rozleciało. I to łożysko stuka. Ale przejechałem się jeszcze kawałek i patrzcie, co stuka. Już to wkręciłem, bo błotnik by mi zdjęło. Tarcza jest odkręcona. Dwie śruby są odkręcone. Ta też. <laughs> Jest, no widzicie, no już nie muszę tego odkręcać bardziej. To mu stukało. Niemiec sobie jeździł. Niemiec sobie jeździł, mu wymienił opony na nowe w tej cebrze. Nówki założył, zresztą widać. Są nowiutkie. Nowiutkie. No i pewnie odkręcał tarczę, nie wiadomo po co. Może klocki, nie wiem po co. A, pewnie na maszynę jak wrzucał do wymieniania opon, to tarcza była od tej strony, od dołu na maszynie i hałas, no i by ją pokrzywił albo coś, było niewygodnie. No i założył, zdjął tarczę i dwóch śrub nie dokręcił. No i motor wrócił, pojechał się chłop przejechać. Wrócił z przejażdżki. Skrzynia się rozleciała, w marcu go kupił. Kupił go za kupę siana i uszkodzona była skrzynia. Boże, jak ja dobrze, jak ja się cieszę, aż... Przepraszam, ale głos mi lata z podniecenia, bo naprawdę niewiele za to dałem. To nie zdarzają się takie rzeczy mi. Mi to się zdarzają takie rzeczy, że ma być dobrze, a jest źle. Pierwszy raz w życiu mam na odwrót. Że ma być źle, a jest dobrze. <laughs> Ha! Naprawdę, no odkręciłem go i działa, no co wam powiem. Jeszcze dokręcę te śruby i jeszcze raz się przejadę, żeby zobaczyć. W ogóle szumi coś z przodu, ale to chyba ta opona po prostu szumi po szutrze. No jest, no jestem w szoku. Od początku to było dla mnie dziwne. W Hondach takich się skrzynie nie psują. To trzeba dobrze się postarać, żeby uszkodzić. Wiadomo, są modele gorsze, że tam to łatwiej popsuć, ale bez jaj. No i Tak mnie podkusiło, mówię, a! Już miałem silnik kupować. Mówię, przyjedzie, pogrzebie, może jakieś łożysko, może coś. No i udało się. Naprawiłem. Tak czy inaczej to jest potwierdzenie tego, o czym mówię w każdym filmie przy zakupie gruza. Chcesz kupić motocykl używany z Niemiec, z Finlandii, Francji, Włoch, obojętnie skąd. Najpierw serwis, później jeżdżenie, dzbanie. Nie na odwrót. Nie ma jeżdżenia bez serwisu. Bez przejrzenia wszystkich śrubek, bo możesz, chłopie, pożegnać się z życiem. W ogóle zaskakujące jest to, jak ludzie nie czują motocykli. To nie chodzi o to, żeby być Markiem Marquezem i tutaj robić kombinacje jakieś alpejskie, tylko chodzi o to, tak się naprawia skrzynię biegów w Hondach. Właśnie, to tak od razu mi to pachniało skrzynią biegów w Hondzie. O, kolejna nieprzykręcona. Dlatego nie wolno kupować motocykli, które nie mają serwisu. O, kolejna. O, kolejna. Skrzynia biegów się rozleciała. To chyba jest piąty bieg. To jest czwarty. To jest trzeci. To jest drugi. Chciałem wam powiedzieć niniejszym, że naprawiłem skrzynię biegów CBR 1000F SC24. No nie mam nic więcej do powiedzenia na chwilę obecną. 46 600. Olej podobno jest świeżo zmieniony, ale ja se zmienię, bo nie wierzę. Opony są nowe, założone. To już wierzę, bo widziałem tutaj popisy mechanika albo tego pana, który sobie to robił. Klocki hamulcowe. Klocki hamulcowe, no jeszcze jako tako są. Trzeba zrobić mu przegląd. Zobaczyć zawieszenia. Zdjąć owiewki, poskręcać go. Cieszy, że nie jest zgnity. Cieszy, że jest w całości. Cieszy, że nic nie ma w nim do roboty. Cieszy mnie bardzo ten motocykl. Zrobię pimp my cebra i będę miał cebrę. Aaaa! Tu widać była jakaś przygoda. Widzicie, z ogranicznika jest farba zdjęta. Czyli wtedy pewnie jak tu się coś wbiło. Ale to nie problem. I delikatnie coś w tym silniczku. Nie wiem, czy to będzie słychać, uwaga. Cyk, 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 cyk robi. Łańcuszek albo zaworki. Tak po chwili. Ale to jest szum taki na siłę. Tak się odzyskuje reparacje wojenne. Pozdro, nara, cześć i pa, kłaniam się nisko, to byłem ja, wasze wojsisko.